Wszystkim tak ciepło, że w samej bluzie można chodzić, według mnie. Aczkolwiek już wieczorem już jest chłodniej, ale jest naprawdę przyjemnie i fajnie. A o czym w tym filmie? W tym filmie chciałam tu z wami porozmawiać o tym, jak propaganda telewizji wpływa na... Chodzi mi ogólnie, jak telewizja i programy w nim zawarte wpływają na młodego człowieka. Chodzi mi tutaj głównie o dzieci. Sekunda. Ja sobie przejdę tylko tu. Dobra. Okej, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Więc tak, jakoś w wieku 12 lat miałam fazę, że tak powiem, zresztą nie miałam w ogóle ograniczane, w ogóle nie miałam ograniczane oglądania telewizji. Kompletnie. I jak zostawałam sama w domu, to całymi dniami potrafiłam telewizję oglądać. Nie wiem, ile wtedy miałam, 12 lat. No i z koleżanką z klasy bardzo lubiłyśmy te programy W11 i tak dalej. Naoglądałam się tych programów. Później pojechałam do dziadków któregoś pięknego dnia. To było w wakacje. I tam było w tym serialu pokazane, że oni wyważali drzwi tak nogami w ogóle. Tak mnie nie widać słońce. Chwila. Chwila, bo sobie przejdę przez na drugą stronę. Dobra. Już jest okej. No i oni tam wyważali po prostu tak nogami drzwi. No i ja jako dziecko po prostu mi się tym, że tak powiem, że my też tak zróbmy i tak dalej. No wiadomo, jak telewizja działa na dzieci. No i poszłyśmy na działkę, nie? I tam był jakiś taki opuszczona szopa, czy co to było, nie? No i między tą szopą były jakieś domki, były działki, jakaś babka akurat była na zewnątrz, nie wiem, ile miała, 60 parę. I tak, i zobaczyła nas, że my tam jesteśmy. I ona do nas coś takiego, bo ja zaczęłam po prostu nogą wyważać te drzwi. Tak jak to było pokazane w tym serialu po prostu. I ona nagle zaczęła krzyczeć do nas coś takiego, że... Czekajcie, co ona tam zaczęła? Że... Dziewczynki, co wy robicie? Dziewczynki, co wy robicie? Znajdźcie sobie inną zabawę i tak dalej. Nie można tak robić. I do mnie coś takiego, nie rób tego. Nie rób tego. No i można powiedzieć, że ona mnie powstrzymała od tego. No i później podeszła do nas i zaczęła nam tłumaczyć i zaczęła mówić, żebyśmy sobie znalazły inną zabawę i tak dalej, że to jest złe. No, także sami widzicie, co telewizja robi z mózgami dzieci i jak to wygląda, jak rodzice kompletnie mają kontrolę nad tym, co robią ich dzieci podczas gdy oni są, nie wiem, gdzieś tam. <clears throat> Bo ja często byłam sama w domu, ja już w wieku 10 lat zostawałam sama w domu i różne rzeczy się robiło, niekoniecznie mądre. Także wniosek jest taki, żeby, że tak powiem, w zdrowy sposób mieć kontrolę nad tym, co robią wasze dzieci. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, hej.